Siemaneczko, w dniu 61. Jest sobota 23 listopada i godzina 12. Ja się dopiero wyczłapałem. Plan na dziś kupić bilet albo na pociąg, albo na autobus i wieczorem pozwiedzać miasto. Ja Wam życzę dobrego dnia, dużo uśmiechu i smacznej kawy. Patrzcie, jaki kamperek, jeden i drugi. No ten, no to kozacko, no już, że tak powiem, marzenie, marzenie i jeszcze raz marzenie. Może kiedyś. Idę do stacji kolejowej, mam tam 5 km, więc się przejdę i zobaczę, jak tutaj wygląda dalej miasto. A jeżeli bilet będzie drogi, dużo droższy od autobusowego, no to po prostu wrócę na stację autobusową i tam kupię bilet, który będzie kosztował pewnie około 3 dolarów. A następne miasto jest za 400 km. Tak jak mówiłem, będzie to najprawdopodobniej moja baza wypadowa w góry. Jest to też miasto, które szyje najwięcej dywanów w Iranie, więc będę chciał zobaczyć, jak wyglądają fabryki. Może uda się wkręcić gdzieś. Wczorajsze puste ulice tętnią dzisiaj życiem. I tutaj jest bardzo łatwo żebrać, z tego względu, że nawet jak żebrzesz, to nie musisz się wstydzić, masz zakrytą twarz. Więc to wzbudza do żebrania i one są naprawdę nachalne, te babki. A to jest chyba największe rondo świata. Śmieję się, ale jest ogromne. Tutaj to normalnie w środku mogłoby być spokojnie duże osiedle. Tak prezentuje się stacja kolejowa Yazd. Tam chyba przed chwilą jakiś pociąg startował, bo taka, nawet widać kawałek, taka chmura czarnego dymu. Ja to mam szczęście, system padł, nie będzie biletów. <laughs> Jejku, dobra, idziemy do autobusu. Znowu chciałem chlebek jeden kupić, a oni nie chcą, nigdy mi nie chcą sprzedać, tylko ten jeden, co mnie oszukał. A tak to zawsze mi dałem taki jeszcze cieplutki. Naprawdę, zajebisty. Ale jest godzina 15, a tutaj dalej wszystko pozamykane. Ja nie wiem, czy tutaj nie są targi i one są dopiero otwarte od 18. Wszystko jest otwarte. Tu jeszcze nie byłem w ogóle, a wieczorem będziemy robić zwiedzanko, więc przyjdziemy tutaj. Jak to się mówi, nie ma nawet żywej duszy. Bazar zamknięty, to wracamy w stronę chaty, odpocząć trochę, żeby wieczorem mieć siłę wyjść. Następny bazar zamknięty. A to dziwnie wygląda, nie? Że wiesz, że w głowie powinno to być otwarte. A bo zdaje się, że tu powinno być dużo ludzi. To jest wszystko pozamykane, więc takie opustoszałe miasto.
Pusto. No powiem wam, że jestem zdziwiony, nie? Że tu jest tak kompletnie, kompletnie wszystko zamknięte. Ale mnie taka wewnętrzna złość wzięła normalnie, aż się gotuje, nie? Jeszcze poszedłem po ten bilet i baba mi mówi, że albo o 16, ale VIP class, VIP class. Albo 7:45, nie? A ja chcę dziś o 11, muszę jechać na ten dworzec, zobaczyć, czy tam nie ma. Ajajaj, ale normalnie jestem tak, o Jezu. Dzisiaj jestem naprawdę zły, serio jestem zły. Ten gościu, z którym jechałem, miał taki słaby wzrok, że nawet na translatorze mu nie mogłem nic napisać. A on nic nie kumał i mówię mu, poczekaj tu, ja idę tam, wracam tu i dam ci drugie tyle i pojedziemy tam. <laughs> No a dogadaliśmy się. Nie wiem, no kurde. Aj, troszkę. Jakiś taki mam. Taki cały dzień było spoko i taki mnie przypływ. Przypływ w kurw wziął, ale to taki, jakbyś taka fala przyszła, taka kurde ze 20 metrów i mnie tak nakrywa, nie? No ale co? Trzeba dalej jechać. Zobaczcie, co dworzec. <laughs> Ja cię kręcę. Idziemy szukać biletu. No ale ładnie, ładnie. Bilet jest, kosztował 10 zł na 400 kilometrów. Ale najśmieszniejsze jest to, że tu jest bardzo dużo stanowisk autobusów i nie ma numerów. A ja mam mieć siódemkę jutro, nie? No i patrzę, gdzie jest siódemka, no i kurwa nie wiem. Dobra, ogarnąłem, ale w ogóle naprawdę nie ma tu żadnego stanowiska. Oni powiedzieli, a to te w lewo, w lewo. No ale tam wiecie, no nie ma żadnego numeru, więc skąd ja mogę wiedzieć? Dobra, gdzieś mój ziomeczek powinien być od taksówki. Chyba, że już pojechał, bo w sumie nie było mnie z 10 minut, może z 15. Też się stresuję tym Pakistanem, nie ma co gadać. Ta wiza, wiecie, no niby mam tą wizę, no ale nie wiem, czy coś pójdzie może nie tak. Dodatkowo tam trzeba jakieś pozwolenie, żeby się poruszać. Jak nie masz tego pozwolenia, to coś tam. I nie wiem, jak je wyrobić. I no tam odezwałem się do jednego gościa, który tam pomagał temu mojemu znajomemu, więc no zobaczymy.
No i nie mam trochę planu na to wszystko. W sensie na Pakistan to wiem, no bo dojadę do stolicy i po prostu stamtąd najprawdopodobniej wypożyczę motorek i sobie pojadę tam na tą autostradę Karakorum, a później po prostu pochodzę sobie tam po górach, więc raczej miasto nie będę zwiedzał, nie? W sensie no oblecę tą stolicę i tyle. No a nie mam dokładnie planów co tutaj na te dni w tym Iranie. No też sobie tutaj po tych górach pochodzę i sobie odpocznę trochę, bo kurde serio chciałbym gdzieś sobie poleżeć, nie? Ale głowa, nie no wyjdź, no nie wiecie, o co chodzi, nie? Ale muszę zrobić przerwę, bo czuję, że bateryjki są troszeczkę w dole, nie? No, ale no czuję po sobie, że mam stres, no czuję, nie ma co się oszukiwać. Tu dochodzimy pomału do centrum, bo wysiadłem trochę wcześniej. Często są na rondach jakieś takie fontanny, albo coś takiego po prostu, żeby ładnie to wszystko wyglądało, nie? O, a teraz musimy iść tak. No, a to są te manekiny, o których wam mówiłem, takie ogromniaste. Tak ogólnie, no to centrum tutaj się niczym nie różni. Nie patrząc na zabytki, no to raczej wygląda wszędzie tak samo. Gdzieniegdzie są takie budki, jak tutaj pan w środku. I na przykład on naprawia buty, siedzi sobie w tej budce cały czas. Po prostu ludziki przychodzą, naprawiają buty. Więc to jest ten piękny meczet, który widzieliśmy wczoraj. No i ogólnie czytałem o tym, ale to jest zwykły meczet na cześć jakiegoś tam gościa. I w sumie tyle, nic specjalnego, jakichś tam specjalnych zadanek nie miał. W takiej okolicy, czyli to jest ścisłe, ścisłe centrum, no i to jest jeden z najważniejszych zabytków tutaj. Podobny plac na ten, co był Isfahan, tylko ten się kończy <laughs> tutaj, a tamten był po prostu do samego, samego końca. Teraz w tamtą stronę się kieruję na ten targ, co była ta pusta ulica, <laughs> jak chciałem coś sprawdzić, ale mi się wydaje, że oni mieli tą fiestę wtedy i dlatego nie było, bo oni mają tą przerwę w środku dnia i wydaje mi się, że oni mieli tą przerwę, właśnie dlatego wszystko było zamknięte. Troszeczkę ulice odżyły. A tu jest chyba jedyna otwarta alejka tak naprawdę i wszędzie są te naczynia. Tak to trochę to miasto nie żyje tak naprawdę w porównaniu do innych. Ma ten urok z tymi starymi uliczkami. No ale tak normalnie to jest tak naprawdę tyle.
Jak zwykle wszędzie dużo złota. I tutaj są popularne takie sztabki, które są na różne ceremonie, na przykład na wesele dostajesz jakąś sztabkę, no i wiecie, i waga. No i właśnie tutaj mówi, że są popularne, że zamiast kasy to dajesz po prostu złoto, nie? I uliczki po zmroku równie fascynujące. A teraz jakbyś się tutaj zgubił i światło pyka i nie ma wyjścia po prostu. Normalnie nie ma żadnego wyjścia. Jest następny meczet w centrum, tylko nie wiem, dlaczego nie jest oświetlony, ale w środku jest bardzo ładny, bo już go wczoraj widziałem. Przepiękne wejście. No jest bardzo ładne. Trochę nie wiem, co ta linia znaczy, ale podobno można ją przekraczać, tylko nie można na nią stawać. Tak mi powiedział jeden gościu. Tutaj musi być grób kogoś ważnego. No tak prezentuje się fajnie, tak jakby jak jesteś tu w środku, to czujesz taki, nazwałbym to, jakbyś był w takiej sekcie, bo to jest, wiecie, małe i tak czujesz, że to cię oplata wszystko. Więc no tak jakby trochę domowo, bardzo dużo się tutaj dzieje w środku. No jest ładnie, no co tu dużo mówić. No i dochodzimy tutaj do tej wieży zegarowej, która nie jest niczym niezwykłym, no ale jest w tym mieście. A tam będziemy wchodzić w tą drogę, która jest jakby takim głównym deptakiem tutaj prowadzi do tego pięknego meczetu. To jakiś chlebek jest taki, pan robi na świeżo, zaraz zobaczymy, o co tu chodzi, ale wyglądał bardzo smacznie. No i to jest taki chlebek z cukrem pudrem i pierwszy raz to w ogóle widzę, wcześniej tego nigdzie nie widziałem. Ale jest ogromna różnica w ludziach. Wczoraj to tu się nie dało najzwyczajniej przejść. A dzisiaj normalnie, tutaj cały rząd wczoraj to stał samochodów o tej godzinie. No a dzisiaj jednak jest poniedziałek ich, a nie niedziela, więc troszeczkę luźniej. I całe centrum oblecieliśmy.
Akurat to wygląda prawie tak samo jak w dzień. Nic szczególnego tutaj nie ma. Jedyne co, to tutaj ładnie sobie od świateł się odbija. Tak to tak samo jak w dzień. Z kolei w tą drugą stronę ta wieża zegarowa wygląda tak jak tutaj. Zostały nam już tylko same uliczki. Jesteśmy w hotelu, ale wczoraj to było tyle ludzi, że nawet się nie dało wyciągnąć telefonu. A tutaj jest babun schowany. Nie, no musiałem na koniec sobie zamówić coś do jedzenia. Także no co, jebać biedę, jak to się mówi. Wpadłem na dach zjeść sobie ostatni posiłek w Jazd. Zostało mi kas. No tutaj jest naprawdę spoko, no możesz sobie kupować dużo rzeczy. Wczoraj oszczędziłem 200, no i akurat miałem dzisiejszą kasę te 600 i akurat mi na wszystko starczyło, więc jest sikalafon. Przyszła kawka, przyszedł burgerek i jemy w takich okolicznościach. Tak wygląda burgerek w środku. On kosztuje jakieś 10 zł, ale pierwszy raz jest opieczona bułka i tutaj są chipsy takie, wiecie, jak są lejsy takie cienkie, nie? No to tutaj w środku oni wszędzie te chipsy dodają. I tymi to oto oświetlonymi uliczkami zmierzamy w stronę hotelu. Z tego miejsca ja się już z wami żegnam. Dzięki za dzień 61. Jutro będzie dzień nudnawy, ale później mam nadzieję, że wyruszymy w góry i będzie trochę więcej się działo. Jak możecie, zostawcie coś po sobie. Ja wam życzę wszystkiego dobrego. Siemanko, do zobaczenia jutro.